Dzień dobry, nazywam się Paweł. Jestem mieszkańcem Ogrodów Tesoro od czterech lat. Od pewnego czasu poszukiwałem nowego miejsca z szybkim dojazdem do centrum i bliskością terenów zielonych do aktywnego spędzania czasu wolnego. Pewnego dnia zaproponowałem żonie, byśmy zamiast pójść na rower, odwiedzili nowe osiedle Ogrody Tesoro. No i się zaczęło. Po pierwszej wizycie postanowiliśmy tutaj zamieszkać. Zauroczył nas klimat i estetyka osiedla. Bezpieczne miejsce do zabaw dla dzieci oraz miejsce do aktywnego spędzania czasu wolnego. Miejsce to jest idealne do rozwijania swoich pasji. Moją jest karate. Wystarczy wyjść do ogródka i można zacząć trening. Czasami zapraszam swoich podopiecznych i razem trenujemy w dużym ogrodzie. Dzięki infrastrukturze osiedla mój syn bardzo szybko nauczył się jeździć na rowerze. Poznał wiele koleżanek i kolegów. Aktywnie spędza czas i zimą, i latem. No i mówi wszystkim, że mieszka w Białym Domu. Po czterech latach mieszkania na osiedlu uważam, że dokonałem słusznego wyboru, wybierając Ogrody Tesoro.